Dzień dobry, dzień dobry. Niestety muszę nagrać, podłożyć Wam głos, ponieważ chłop w domu, muzyka gra, co chwilę czas mi się plącze, przychodzi, gada i nie mogę nic nagrać. Byłam w Dino i kupiłam, jak widzicie, chrupki dla kota, ręcznik papierowy, puszki trochę dla kotów. O, i cały czas mnie woła i nie mam życia po prostu. <laughs> To się nie nadaje na wizję, słuchajcie, nie mogę. No, trzeba było wyciszyć niektóre rzeczy. Ser żółty, ten w kwadracie, bardzo fajny on jest. Orzeszki takie wzięłam ziemne dla dzieciaków. One są dużo, dużo tańsze niż w Biedronce, a są bardzo dobre. Babkę wzięłam taką już gotową na stół, na święta. Zobaczymy, czy będzie dobra, bo babki piec nie będę. Wzięłam trochę cytryny, bo już woda z cytryną i z miętą się zaczęła. Babeczkę taką małą do koszyczka. Płyn do naczyń. Lepiej mieć zapas niż nie mieć. Ogórki konserwowe. Groszek do sałatki, ale nie jarzynowej, tylko takiej innej. Białą kiełbasę. Ogólnie ta biała kiełbasa jest parzona z Dino. Bardzo ma dobry skład i powiem Wam, że już głos dogrywam Wam po świętach, ale ta kiełbasa była przepyszna. Flaki dla psów wzięłam 4 sztuki. Tutaj czytam skład. Ten skład ma też, słuchajcie, bardzo dobry. Prawie 90% mięsa, więc bardzo fajnie. Takie napoje, jakieś jabłko i nie pamiętam co, chyba jabłko samo wzięłam. Krem Nivea, bardzo lubię. Tutaj jest soczek jeszcze taki, jakiś multivitaminka. Dzieciaki taki lubią. I to tyle. Czy tam coś jeszcze? Już sama nie pamiętam. Nie, jeszcze będzie jedna siatka. Co dalej? Taką kaszę wzięłam. Zobaczcie, 2,5 kilo. Ona kosztowała 4,50. Dla zwierzaków wzięłam, ponieważ makaronu takiego taniego w Dino nie było. Druga paczka białej kiełbasy. Dwa takie żurki w torebce. Ja to takie dodaję, nie robię zakwasów ani w butelkach te żurki mi nie smakują. Koperek suszony, czosnek wzięłam do mięsa, przyprawę, właśnie paprykę ostrą. Też koperek następny. Wędzoną paprykę, ona bardzo dobra jest. Dla Laury wzięłam szynki, bo ona mi pieczonego mięsa nie zje. Makaron taki zielony, właśnie do obiadu. Golonkę. Golonkę właśnie będę piekła na święta. Taką, wiecie, pieczoną. Kurczak złocisty, przyprawę. Jedno ciasto francuskie było ostatnie, więc wzięłam ostatnie.
O, i to chyba tyle. Nie, jeszcze mam tutaj mięso, zapomniałam o mięsie. Karkówki wzięłam 2 kilo, taki duży kawałek właśnie do pieczenia, łopatki też 2 kilo. A tutaj mi zaciekło, słuchajcie. Ale to nic, się ogarnie. I to takie, słuchajcie, zakupy. Dzień dobry, dzień dobry, kolejny dzień. Taki tort zamówiłam, właśnie przywiozłam z cukierni dla babci. Babcia Krysia, 90 lat. Jeszcze mamy baloniki, wszystko to Wam później też może pokażę. U mnie jeszcze jest dzisiaj sobota, dzień przedświąteczny. Jeszcze wczoraj byłam w sklepach. Dzisiaj pojechałam ze święconką. Tu mamy koszyczek. Odebrać tort. Wczoraj to już Wam nic nie nagrałam, ale o tym to za chwilę. Chowam go do lodówki i taki mamy bardzo ładny, śmietankowy z owocami torcik. Dzień dobry, dzień dobry. A tuż chyba z Wami dzisiaj witałam. Wczoraj to Wam nagrałam tylko taki krótki haul zakupowy z tej Biedronki. Nie, gdzie ja przyjechałam? W Dino. Bo przecież Paweł ma urlop, siedzi w domu, no to jakby co chciałam nagrać, to przyszedł, to Marta, to siedzi, to gada, to to, tamto, to tylko tak Wam pokazałam pi razy drzwi i tyle było z tych nagrywek. Cały dzień wczoraj na robocie. Pomyłam okna, poprałam firanki, założyłam sobie te firanki, co kupiłam w Teddy. Fajne są. Fajne są. A dzisiaj co? Dzisiaj u mnie jest Wielka Sobota. Ja byłam rano ze świeconką, potem pojechałam odebrać ten tort, tak jak Wam pokazałam. I pojechałam jeszcze, bo musiałam jechać w jedno miejsce musieliśmy jechać. Liście. Żyjecie? Co wy już po jajeczku jesteście, że tak latacie? Musiałam jechać w jedno miejsce i jak już byłam, to tak sobie mówię, wejdę przy okazji sobie do Pepco, bo chciałam kupić takie coś sztucznego, takie sztuczne, jakieś tam kwiatki, takie wiecie, takie dekoracyjne, bo chciałabym nawet tutaj tak takie, o na to, na to, na to, tu. Ale nie było nic ciekawego, w końcu nic nie kupiłam. Znaczy nie kupiłam tych kwiatków, kupiłam co innego w Pepco. To może Wam później właśnie we vlogu pokażę, bo mam torbę, klapki sobie kupiłam i tak dalej.
I jeszcze musiałam dokupić właśnie świeczki do tortu. I tak. I podjechałam jeszcze raz do Dino dzisiaj, bo potrzebowałam, zapomniałam po prostu budyniu, a będę robiła sernik, a w tym serniku potrzebny jest budyń, a ja nie miałam budyniu. I jak mamy tą Dino mamy po drodze, to mówię, wjedziemy, kupimy właśnie budyń. I tam parę jeszcze takich rzeczy wzięłam i słuchajcie, kolejka ludzi full. No, byłam też w Empiku po świeczki, bo w Pepco świeczek nie było, tu nie było, tam nie było, tam nie było. W końcu weszliśmy do Empika i w Empiku kupiłam świeczki, bo przecież zapomniałam, że nie kupiłam świeczek na tort, <laughs> prawda? I było ciężko dostać świeczkę 99 i 0. Bardzo było ciężko dostać. Jak już gdzieś tam było, no to było niekompletne. Chciałam, żeby były dwie takie same i miałam naprawdę z tym problem. U nas dzisiaj był normalnie, przy sobocie w mieście normalnie był targ i weszłam na targ i kupiłam, słuchajcie, sałatę po 2 złote. Powiem Wam, że nie opłaca się <laughs> sadzić sałaty. Nie wiem, oni chcieli się pewnie pozbyć tej sałaty przed świętami. No i normalnie sałata, wiecie, po 2 złote. Zaraz sobie ją tutaj wyjmę, żeby w tej torbie nie była. Wzięłam 4 sztuki, bo to będę miała na stół do dekoracji, na wędliny i tak dalej. Dwie, a dwie taką do sałatki i powiem Wam, że mówię, kurczę, nie opłaca się, trzeba podlewać, pielić to tamto, siamto, a tu 2 złote za sałatę. No ale wzięłam. Co jeszcze kupiłam w Dino? W Dino jeszcze kupiłam winogrona, dwie takie gałązki, też na stół do dekoracji, też Laura bardzo lubi, to jej wzięłam. Kartofle wzięłam, takie ten, do zapiekania, bo chcę piec ziemniaki zapiekane zrobić. W ogóle co ja jeszcze wzięłam? Nie wiem, co jeszcze wzięłam. Na targu jeszcze wzięłam pomidory malinowe i zwykłe, tak mam po sztuce pokazuję. Ogórki zielone to tam gdzieś tam mam jeszcze nie przyniesione. W piekarni chleb, tu mam jeszcze pora, bo wstawiłam już zupę, gotuje mi się, będę robiła barszczyk, a z połowy pora zrobię sałatkę. Sałatkę zrobię z pora, ogórek kiszony, groszek i parę jajek, dużo szczypiorku, majonez. To będzie taka, słuchajcie, sałatka. Nie robię w tym roku jarzynowej, bo wszystkim nam się jarzynowa objadła i często jak robię rosół, to z rosołu robię taką jarzynową, więc na święta mówię w tym roku bez jarzynowej. Chrzan jeszcze kupiłam na targu takiej własnej roboty i ćwikłę, bo u mnie ćwikła musi być. W piekarniku pieczy mi się już dwie golonki i karkówka. Miałam robić w airfryerze, ale mam tego za dużo, więc zrobiłam tam. Tutaj zaraz będę robiła sernik i babeczki.
I tyle, bez jakichś tam szaleństw i tak dalej. Kupiłam też sobie, słuchajcie, w Dino. Dzisiaj były chojaczki, takie małe tuje po 5 zł. To sobie wzięłam 4 sztuki, żeby właśnie tutaj wysadzić przy płocie. Wczoraj wieczorem jeszcze posadziłam, wczoraj tu miałam taki dzień na robocie i okna pomyłam, firanki, posprzątałam i w ogóle miałam taki amok. I posadziłam sobie wieczorem jeszcze przed tym deszczem, w ogóle tak u mnie lało od 19, ale taka była ulewa. Ale posadziłam sobie te kwiaty, co kupiłam, co Wam pokazywałam, to posadziłam. Siatkę obcięłam, naszykowałam, tylko muszę ją zabezpieczyć, bo już nie zdążyłam przed deszczem. Te tuje sobie tutaj wsadzę, niech sobie tam, no wzięłam 4, tak myślałam, raz, dwa, trzy, cztery, no mi starczą, nie chciałam tak dużo tych tui, tylko tak symbolicznie, żeby po tujce było. To je może dzisiaj posadzę, odgrodzę i będę miała chyba tu, no i tam jeszcze tych zrębek trzeba przynieść, donieść, ale to już nie przed świętami, już nie wyrobię się dzisiaj. Barszczyk wstawiłam, barszczyk mi się, słuchajcie, gotuje. Na dworzu ciepło jak jasny kapelusz, żar z nieba. Bardzo jest ciepło. Deszcz popadał, trawa już mi wzeszła na polu, pójdę Wam później pokażę, już widać, że coś rośnie, cieszę się bardzo, bo mój koń dostaje już szału, kozy tak samo, bo widzą trawę tu na podwórku i by chętnie pojadły. Zaraz ich Paweł wyprowadzi tutaj w szklarnię, niech sobie tam poskubią, bo dostają po prostu szału, pójdziemy ich wyprowadzić, niech sobie tam siedzą. No i słuchajcie, no i tyle tak naprawdę, co Wam chciałam powiedzieć. No i tak, torcik przywiozłam, torcik Wam pokazałam, później Wam dogram to, co kupiłam w Pepco i na dzisiaj to finito, to będzie dzisiaj ostatni vlog, bo dzisiaj jest sobota, w poniedziałek, niedzielę i w poniedziałek nie nagrywam. No może w poniedziałek Wam nagram jakieś przebitki, jak będę tutaj szykować niespodziankę dla babci, to może tam przebitki Wam nagram. Bo jutro jadę tak, do babci, jednej, do babci drugiej, do mamy, do taty, bo moja babcia z dziadkiem od strony taty to tak oni zawsze razem te święta spędzają, wszystkie, ale pojedziemy do nich, odwiedzimy, ja trochę nagotuję, napiekę, to zawiozę im, zawsze dla taty zawoziłam, to teraz dla dziadka zawiozę, bo on też moje rzeczy lubi, jakieś kiełbasy jak robiłam, to tak dziadkowi smakowało, to mu pozawożę, posiedzimy, pogadamy i potem do mamy i do babci, tam posiedzimy, pogadamy, i wiecie, moja babcia nic nie wie, że w poniedziałek tutaj do mnie przyjeżdżają na święta, na urodziny. Jestem. Sznurek tu wisi od radia, od mikrofonu, od głośnika. Stójżeż, no. Co ja mówiłam? Nie pamiętam.
Dobra, nie wiem, co mówiłam. Więc tak, tu mi się zupka gotuje. Na czym skończyłam, to nie wiem. Robię już tą sałatkę. Kroję drobniuteńko od pora, dodam jajek, ogórka i taka będzie fajna sałatka jarzynowa. Mięsko mi się piecze i chyba tyle. No, zobaczymy się później, wyjdziemy na dwór, pokażę Wam tą trawę, jak mi się wysiewa. Aha, bo chyba Wam nie mówiłam. Aha, że mówiłam, już wiem, że jutro jadę właśnie tam do mamy i babci, a oni przyjeżdżają wszyscy do mnie w poniedziałek. Tylko jedna babcia, ta właśnie od strony mamy, ona nie wie, że przyjeżdżają do mnie. Po prostu będzie tak, że mama tak uzgodniła, że no tak ją wkręci i powie, o, pojedziemy może na cmentarz, może się przejedziemy, może to tamto. A moja babcia będzie chętna, mówi, no dobra, to pewnie, że no dobrze, to się naszykuje, pojadą, wyjadą, ale moja mama, wiecie, zamiast w tą, to skręci w tą. A gdzie jedziemy? No i coś tam, no, tam na wycieczkę czy coś, coś tam wymyśli. A będą jechać, <laughs> słuchajcie, do mnie i my tu wszystko naszykujemy, baloniki, race takie dmuchane, wszystko kupiłam. No na pewno się tego nie spodziewa, że przyjedzie do mnie tu na święta połączone z jej urodzinami, bo urodziny ma, który dzisiaj mamy? 19. Dzisiaj ma urodziny, 19. A nikt udaje, wszyscy udają, że nikt, każdy zapomniał, nikt nic nie wie. Ja jutro do niej pojadę, to ja mało jajka nie zniosę, bo ja jutro jak będę, to muszę udawać, że po prostu zapomniałam, że nic nie wiem. A wszystko się wyda w poniedziałek. No będzie mega zaskoczenie na pewno. W zeszłym roku się udało, też robiliśmy taką niespodziankę tylko u mamy, a w tym roku chyba to by nie przyszło, więc robimy u mnie. Dobra, biorę się, słuchajcie, za gotowanie, za ten. Tego vloga będziecie widzieć, no niestety już po świętach, bo tak, wczoraj nie puściłam wam vloga, bo zacznijmy tak, przedwczoraj to wam mówiłam, że chyba mówiłam, nie wiem, zmontowałam vloga, <laughs> zmontowałam dwa razy tego samego vloga i go zgrałam na YouTube na prywatnie i dzięki nie Ewelince, która mi napisała komentarz o ciągniku, to bym nie wiedziała, że ten vlog już poszedł i bym puściła dwa razy tego samego vloga. I byłam nieprzygotowana, mówię, nie mam zmontowanego, dobra, nie będzie vloga. Na drugi dzień, czyli wczoraj, Po prostu nie miałam czasu usiąść i puścić vloga, a miałam zmontowanego, zgranego na prywatne. Wystarczyło go puścić na publiczne. Ale byłam tak zajęta sprzątaniem, robotą, w amoku byłam, że wiecie, myślałam tak, dobra, później puszczę, później puszczę, 12, dobra, zaraz puszczę tego vloga, coś tam, coś tam. I się zakręciłam, zamotałam, w końcu już była 20, mówię, dobra, bez sensu, już tego vloga nie puszczam. Między innymi troszeczkę też zapomniałam, z drugiej strony już przekładałam te puszczanie i wyszło tak jak, słuchajcie, wyszło. I że 2 dni vloga nie było, więc dlatego jest opóźnienie i tego vloga będziecie widzieć dopiero po świętach. Więc u mnie jest sobota, a u was już jest po świętach. W sumie nie wiem, czy w święta puszczać vloga. Jutro chyba nie będę puszczała. W poniedziałek może puszczę vloga. Jutro chyba vloga nie będzie, ale to jeszcze wam nagram krótki taki materiał. A póki co biorę się do roboty, bo gadam i gadam, a czas w miejscu nie stoi. Serniczki bez spodu. Zrobię polewę i będzie dobrze. Sałatka zrobiona, zupa zrobiona, mięsko upieczone i chyba tyle. Mięsko tutaj upieczone, takie mięsko gotowane. Pokażę wam, co kupiłam w tym Pepco. To jest mój swetr. Więc tak, w Empiku kupiłam taką racę. Dobrze widać? Oj, chyba dobrze. Taką racę w Empiku. Świeczki. To poczekajcie, o, świeczki. 99 i 0, tak czy tak? Nie wiem, w jakim wy stopniu to będziecie widzieć. Takie złote będą pasować do tego tortu. W tym Pepco sobie Laura wzięła taki obrazek do pokolorowania. Tutaj z tyłu są farby. Co jeszcze? Amelka daje jeść zwierzakom, dlatego tak miauczą. Takie do, takie, no, pierdzące takie trąbki, wiecie, to takie coś, bo balony to mam, nie kupowałam, bo mam balony. Baterie, takie małe paluszki, bo będę potrzebować. Tutaj Laura sobie wzięła coś takiego w Pepco do robienia, nie wiem, bransoletek. Tu jakiś długopisik. Ja sobie kupiłam klapki. Ja mam takie klapki drewniaczki, co kupiłam sobie, kto pamięta, W Biedronce, ale one na takie upalne dni, na ciepło się nie nadają. Tak są ciężkie na nodze, takie te drewniaczki, pamiętacie? A te są naprawdę bardzo fajne. I one kosztowały 20, słuchajcie, złotych. Za tamte zapłaciłam chyba 40 w Biedronce. Ale one są takie ciężkie, na grubej plastik, tu mają plastik zakryty. One są fajne, ale jak jest deszczowy dzień, na deszcz, to są, słuchajcie, fajne. Ale na takie ciepłe dni to ciężkie są na nogę, mi się nie sprawdzają, więc kupiłam sobie właśnie te kroksy tak zwane. One są po prostu na podwórko, według mnie na lato, na upał są najlepsze i fajny taki kolor mają, bo mają taki kolor pudrowy róż. I cztery takie, słuchajcie, znicze, świeczki. Cztery takie świeczki, bo mi się skończyły, a będę potrzebowała tutaj to do zdjęcia. One mi się bardzo fajnie sprawdzają, bo jedna mi, no powiedzmy, że na tydzień wystarcza, więc takie ten. Dobra, więc tak, mięsko mi się upiekło, zrobiłam cztery serniki, ale mniejsze, bo w airfryerze to podzieliłam na pół, czyli tak jakbym zrobiła dwa, bo jedno tam dziadkom zawiozę, drugie ten, no i tak wiecie, żeby było. Mięsko upiekłam, jedną upiekłam karkówkę i upiekłam ej, pszk! I upiekłam, jak to się nazywa? Co ja upiekłam? Golonkę, a łopatkę mi się gotuje, będzie taka gotowana. Zupę zrobiłam, barszczyk biały, no i to tyle tam. Sałatkę tą też zrobiłam, ale powiem Wam, że takie tempo, już jest 17, nic Wam już tam z gotowania takiego nie nagrywałam zbytnio. No bo już mam taki niedoczas, idę na podwórko właśnie. Tutaj mam oświeconkę. Byliśmy właśnie z koszyczkiem, tutaj Laura ponaklejała takie króliczki rano. Idę, słuchajcie, na podwórko, bo muszę skończyć ten płotek robić, bo wypuściłam kozy i co chwilę mi tam kwiatki podgryzają, więc idę tam zabezpieczę tą siatką, bo wczoraj naszykowałam, tylko nie zdążyłam jej zabezpieczyć, bo spadł deszcz, już było ciemno, bo było już po 19 i po prostu się nie wyrobiłam, więc tą siatkę sobie idę zabezpieczę, bo kołki powbijałam, ją przycięłam, ale nie zdążyłam zabezpieczyć, więc idę to zrobić, będę miała już z głowy. Pokażę Wam na łące, jak rośnie trawa. No i słuchajcie, tyle na dzisiaj. Idziemy na podwórko. Zobaczcie, jakie mam pomidory duże. Patrzcie. Już się nadają do pikowania, ale przed świętami ich nie przypikuję, bo po prostu nie zdążę, nie wyrobię się. Ale już są bardzo duże do pikowania. Tutaj mam, co ja tutaj mam? Gdzie mam tą karteczkę? O, karteczka mi zamokła, tu jest Astra. No mam dużo tego do pikowania, ale to wszystko po świętach. A to są te kwiaty, które Wam mówiłam, że dostałam od babci. Ja Wam zapomniałam w ogóle ich pokazać. To są takie duże kwiaty. Zobaczcie, jakie są wysokie. One sięgają mi dotąd.
Jak stoją przy ziemi, bardzo są duże i dostałam właśnie 3 takie. Dała mi też takie duże doniczki, więc postawiłam, to są takie podwórkowe, bo u niej stały przy balkonie na takich właśnie doniczkach, ale troszeczkę innych. I chyba tamte też przywiozę. Na razie postawiłam na tych. Fajnie by było te doniczki jakimś sznurkiem obleść, żeby były bardziej dekoracyjne i by też to, słuchajcie, fajnie wyglądało. A to są, nie wiem jak one się nazywają, nie mam pojęcia, ale zapomniałam. I postawiłam, to tak fajnie wyglądają, takie duże. Na razie psy szczekają, muszę zaraz iść, co tam się dzieje. Tutaj mam ten, tutaj mam, to jest inny. I mam 3 takie, wzięłam. Jeden stoi w sypialni, jeden wzięła sobie Laura, a jeden stoi tutaj w salonie, bo Amelka nie chciała, bo stwierdziła, że jest za duży. I słuchajcie, nie ma gdzie go postawić, więc na razie stoją tak, ale są przepiękne. Nie ma to tamto. Zapalę jeszcze tutaj znicz. Co ja z tymi zniczami? Świeczkę, bo mi się skończyła u taty, bo te na baterię się palą cały czas. Idziemy na dwór. Pokażę wam. Kość mi głowa zaczęła boleć. Co zrobiłam, bo jeszcze muszę podlać te chojaczki. Chojaczki, krzaczki, tuje. Co kupiłam, to wam tutaj pokażę. Takie za 5 zł kupiłam, 4 sztuki tych tui. O, takie. No i tam do końca. Te właśnie wsadziłam. Zaraz jeszcze popodlewam. To wczoraj wsadziłam, a te tuje to teraz. No i tą siatkę tak zrobiłam, ale ona się jeszcze faluje, bo tutaj jeszcze muszę po jednym, żeby było bardziej sztywne dać. Zobacz tam, czy psy poleciały za tatą. No, to ale to już nie dzisiaj, bo to tylko tak na szybko zrobiłam, żeby tutaj psy mi nie wchodziły, to sobie już po świętach tutaj czymś usztywnię, jeszcze poprawię. I tyle. I na razie tak jest. I powiem wam, że z taką siatką to nawet fajnie wygląda z okna czy coś. To nawet to tak, wiecie, nie jest tak źle. Fajnie wygląda. Teraz pójdziemy zobaczyć, jak rośnie trawa. Z moim Majdanem chciałam powiedzieć. Zobaczymy, jak wygląda teraz pole. Już ładnie trawka odbiła. Pójdę wam chwilę pokażę. I zmykam do swoich obowiązków. O, tu jaka już duża. No, ale wejdziemy tam w głąb. O, jak pięknie, ale fajnie. Uhu, super. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Tak postawię, patrzcie. Widzicie, jak rośnie? Pięknie rośnie. Łąka. Zwierzaki będą zadowolone. O. O, teraz widać najlepiej. Rośnie, rośnie. Jeszcze będzie trzeba tam dosiać, ale to już po świętach, bo teraz nie będziemy ciągnikiem tutaj hałasować i ciągnikiem jeździć, bo to nawet nie wypada, nie przystoi, ale pięknie rośnie trawka, wszystko cudownie, więc bardzo się cieszę.
Będzie, słuchajcie, <laughs> będzie fajnie. Będę sobie tutaj zwierzaczki puszczać, a pójdziemy jeszcze dalej, zobaczymy. Dalej to może jest jakoś gęsto posialiśmy. No wszędzie tak samo. Tam Paweł dzisiaj obchód robił i właśnie widział, że bardzo ładnie o, rośnie, więc bardzo fajnie. Dobra, nie będę tutaj chodzić, nie będę tego deptać, bo to nie ma co. Patrzcie, porzeczka już rośnie. O, porzeczka. Już rośnie, już kwiaty mają borówki. Ciekawe jak tam na podwórku. No może pójdę, zobaczę jak tam na podwórku, czy też już takie owoce się pokazują, już tak kwitnie. I będziemy kończyć tego vloga. Jutro jest dzień świąteczny, trzeba jeszcze iść poogarniać. Chodźcie! Chodź, lisek! Bida skrzypi jak zawsze. No co zrobić? Kupę kasy się na święta wydało, to i bida musi skrzypieć. Lisek, chodź! Chodź. No. Wszystko drogie. Kasa poszła. <laughs> Nie tylko u mnie, u was też. Po prostu masakra. Dzisiaj jeszcze byłam właśnie w tym sklepie. Ludzi po kokardkę. Pełne kosze wszyscy, ja nie wiem. Czy to ludzie wszystko tak przyjadają? Ja już przestałam szaleć, przestałam cudować, kupować, bo to się tego nie przeje. Potem to się wszystko, słuchajcie, marnuje. Nie, po prostu, nie, nie, nie. Ja już od tego odchodzę. Trzeba z głową myśleć, robić, a potem, wiecie, no dużo rzeczy się marnuje. Dobra, czekajcie, wyjdę stąd, bo jestem pod zadaszeniem i nic nie widać. Pójdziemy do ogródka, zobaczymy jak tam, czy widać, jak tam, no, drzewka owocowe nasze, moje, tak? Tutaj mega Saigon. Trzeba pogarniać, ale też są owoce, znaczy owoce, no zalążki kwiatów, więc też tutaj rośnie już. Tutaj agres, ale zobaczcie, tam jakaś folia mi, ale tutaj też o, bąki latają, zapylają, więc fajnie. A tu jeszcze w tym roku nie pozamiatałam. Po jesieni nie wiem, kiedy ja to zrobię. Przyjdzie na to czas i się zrobi. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Życzę jeszcze raz. Dla Was już spóźnione, no ale wszystkiego najlepszego. Zdrówka i widzimy się może dla Was jutro, nie wiem. Do zobaczenia, pa.